Witajcie, moi drodzy, dzisiaj odcinek specjalny, także ja już się nie mogłem doczekać do niedzieli, więc postanowiłem zrobić odcinek troszeczkę szybciej, a już mam co golić, więc mówię, robię odcinek, bo już się nie mogę doczekać tego golenia, tak jak nie mogłem się doczekać tego mydełka. Także jeszcze raz, Rafale, bardzo Ci dziękuję za przesyłkę z Dundee. Przyszło, jest od Iana Gentleman's Groom Room Traditional Shaving Soap Essence of Scotland, esencja Szkocji, Malt and Myrtle. Zobaczcie, to jest takie mydełko i ono jest o zapachu właśnie mirtu, rosemary, czyli rozmaryn, naturalny miód, zmiksowane są przyprawy i Aberfeldy Single Malt Whisky, czyli whisky single malt. Zapach, powiem Wam szczerze, nie do opisania. Po prostu, jeśli to jest esencja Szkocji, <laughs> to ja jako poznaniak uwielbiam Szkocję. Także spoko, naprawdę jestem bardzo zadowolony. Tutaj na przykład skład, jeśli ktoś by chciał poczytać. Nie wiem, czy dobrze widać. Ja się nie znam, ale na pierwszym miejscu jest gliceryna. Jeśli jest gliceryna, będzie ok. Tak mi się bynajmniej wydaje. I cóż, fajne jest to, że to mydełko, zobaczcie, ono na spodzie ma jakby tych przypraw. Jak żeśmy rozmawiali z Rafałem, jest to resztka Earl Greya, fusy z Earl Greya. Także zobaczymy. Także to mydełko będzie fajne, im niżej, tym będzie ciekawiej. Także, dobra, dosyć ględzenia. I on naprawdę wykonał świetną robotę. Bardzo fajne mydełko, zobaczcie koloru. Także wziąłem łyżeczkę, wydrapałem trochę z góry, po prostu tej pianki. Jakieś tam 3-4 drapnięcia. Przełożyłem to do michy. I cóż, praktycznie nie widać tego mydełka tam w środku. I już tłumaczę, czym się będę golił dzisiaj. Będę się golił tak z Wielkiej Brytanii, no to maszyna też musi być z Wielkiej Brytanii, czyli Edwin Jagger. Z głowicą 89, R, nie R, tylko DE89. Maszyny u mnie niezmiennie Astra. Dzisiaj drugie golenie tą samą żyletką. Pędzelek Yaqi 24 mm syntetyk. Pojadę tym, sprawdzę, co wykona. I po goleniu jak najbardziej się zastanawiałem, co tutaj użyć, a mam dwa zapachy whisky do tego.
I wziąłem Clubmana Whiskey Woods, czyli whisky w najlepszym wydaniu, bo jest to seria limitowana podobno Clubmana, a ja bardzo lubię produkty tej marki, więc nie mogłem także nie mogłem omieszkać spróbować tego zapaszku. I cóż, tak widzicie, już mi się ręce aż denerwują. Może nie denerwują, nie mogą się doczekać, bo tak naprawdę czekałem na to mydełko, z czego jestem bardzo zadowolony. I cóż, przejdziemy do wyrobienia piany. Zobaczymy, co z tego będzie. Mi się wydaje, że będzie naprawdę, naprawdę spoko. Dobra. Schodzę na dół. I już. Moczymy pędzelek. Myślę, że on ma w sobie tyle wody zgromadził, że to nam w zupełności wystarczy. Zobaczcie. Także ja osobiście się nie mogłem już doczekać. Także dzisiaj zrobiłem odcinek szybciej o 2 dni. I powiem wam szczerze, że ojej, jakie nuty zapachowe jest tutaj. Naprawdę te przyprawy dają czadu. Powiem wam szczerze, że jestem jak najbardziej mile zaskoczony. Czyli to, co w tyglu, to się okazuje, to nie będzie to, co na twarzy. Będzie tak samo tajemniczy zapach, jak ostatnio Wickhama używałem. Tak samo inaczej pachnie z tygielka, a inaczej po wyrobieniu. Powiem szczerze, że nawet bardzo łatwo się wyrabia. Myślałem, że będzie trochę więcej. Piana, zobaczcie, nawet niczego sobie się zrobiła.
Powiem Wam szczerze, że naprawdę jestem zaskoczony i zapach tego mydełka. Wow. Myślę, że to będzie dla mnie strzał w dziesiątkę. Ja już tutaj czuję, że może dlatego, że trochę euforia mną kieruje, ale powiem Wam szczerze, że naprawdę no to jest... Warto było czekać. Warto było czekać, naprawdę. Czasami poczekać. Także piana, myślę, że naprawdę bardzo dobrej jakości i że nie ma potrzeby więcej jej wyrabiać. Fajna, naprawdę. I cóż, myślę, że mamy pianę zrobioną. Także zwilżę twarz i przy okazji maszynę, bo ostatnio, jak widzieliście, puszczam po prostu strumień ciepłej wody. I już. Dobra. Już wracam. Myślę, że będzie wszystko jak najlepiej.
Ok. To co? Przejdziemy do golenia. Bardzo fajne mydełko, naprawdę. Ja jestem w szoku. To jedziemy. Ale zapachy. Fajne naprawdę. No jeśli tak pachnie Szkocja, to wow. Jak wiecie, Szkoci mają dużo wspólnego z poznaniakami, więc jak najbardziej mi się to podoba. Nie, naprawdę. Te zapachy, które teraz wyczuwam, to jest właśnie chyba ta whisky. Piana fajna, kremowa wyszła. Bez tam większego czajenia się i wyrabiania przez kilka chwil. Bardzo przyjemna. Także zostało jeszcze masę piany na drugie przejście. Także zobaczcie, jest naprawdę fajny, fajny, fajny zapach takich przypraw, takiej whisky z kolą i z lodem. No, ja jestem w szoku. Ja jestem w szoku jak najbardziej. To jest produkt, którego na pewno na naszym rynku brakuje. Jak widzicie, idzie gładko, bez żadnego docisku. Jak słychać, maszynka ma już co ciąć. Także myślę, panowie, że będziecie bardzo zadowoleni, jak przyjdą wasze przesyłki od Rafała.
Prawda? Powiem szczerze, idzie bez najmniejszego problemu. Bardzo fajny poślizg. Bez najmniejszych problemów. I co? Drugie przejście robimy. I zostawiło mi na twarzy to mydełko taki śliski, taki film. Nie wiem, czy dobrze mówię film, tak? Taki na twarzy, który będzie... Dobra. Przekręcę kilka razy. A zapach coś pięknego. Coś pięknego. Ja lubię takie, nie lubię... Lubię takie cięższe zapachy. A ten to, myślę, stanie się moim naprawdę jednym jedynym faworytem. Naprawdę fajne. Kurczę. Powiem wam szczerze, że to tak, taki produkt naprawdę mi odpowiada. A wziąłem tak naprawdę tego mydełka bardzo niewiele, bo mówię, muszę zobaczyć, jak ono się zachowa. Weźmiemy mniej niż przesadzić i potem byśmy całe miski tutaj kręcili przez 20 minut. Więc mówię, lepiej weźmiemy mniej, zobaczymy, ale jak widzicie, na drugie przejście dla mnie w zupełności wystarczy. Czy warto to mydełko kupić? Myślę, że tak.
Naprawdę jest godne, godne polecenia. Tak z ręką na sercu powiem szczerze, że jest warto je zakupić. Jest ono u nas w Polsce, w jednym z polskich sklepów internetowych, więc myślę, że Google wyszukiwarka, można je spokojnie znaleźć. Bardzo fajne. Aha, tutaj robię przejście na balonik. Także jeśli ktoś jeszcze nie widział moich filmów, a ogląda dzisiaj na przykład pierwszy raz, więc zawsze golę to miejsce w ten sposób. I cóż, myślę, że jestem ogolony elegancko. Także zobaczcie, jeszcze mi tutaj coś zostało. Praktycznie to, co zostało w pędzlu. Także mógłbym się tym... A zapach jest obłędny, po prostu. Super sprawa. Pobawiłem się. <laughs> Także zmyję pędzel na czas czyszczenia sprzętu. Niech sobie skóra dostanie trochę tej dobroci szkockiej.
Nic wielkiego, zmywam, po prostu umyję michę z piany. Obmyłem troszeczkę pędzel, także bez tam żadnych ceregieli, że tak powiem. Pędzel wyciśnięty, micha umyta. Co bardzo fajna. I nadal czuć ten zapaszek. Fajna sprawa. Zmywam to wszystko z twarzy. Wiadomo, można sobie tą pianę zostawić na dłuższy okres czasu, czyli na przykład na moment czyszczenia maszynki. Ja tam sobie to zrobię już po zakończeniu filmu, także po spokojności, bez. Także elegancja Francja, myślę naprawdę. Bo inaczej chciałoby się powiedzieć elegancja Szkocja. Także naprawdę super. Pędzelek wyciśnięty. I co? Jestem trochę mokry, także muszę poczekać, aż chwilę się wchłonie. W tym czasie mam w pogotowiu, mówię, nie wiadomo jak się zachowa. Zobaczymy, czy weźmiemy trochę oczaru przed Clubmanem. Czy chcieć czegoś więcej? Myślę, że nie. Ekstra. Naprawdę bardzo dobry produkt. Także powiem Wam szczerze, że naprawdę warty produkt, szczególnie na to, że to mydło nie jest bielone. Jest, zobaczcie, jeszcze z pianką. Zapach obłęd. Powiem szczerze, że nie potrafię tak dokładnie go opisać, jakie to są nuty i tak dalej, ale są takie fajne, fajne właśnie i też mydlane, ale co najważniejsze właśnie whisky, jakby trochę whisky z kolą, takie coś i troszeczkę takich przypraw, rozmarynu właśnie. Czuć tam ten miód, herbatkę z miodem być może <laughs> angielską, kto wie. I cóż, Teyers, myślę, że już jest ten.
Już był polecany przeze mnie kilkanaście razy, więc nie muszę go polecać po raz kolejny. I cóż, weźmiemy tak jak Aberfeldy Single Malt, to tak weźmiemy Clubmana. Myślę, że to będzie dobry wybór, a nawet bardzo dobry. Tutaj tak samo, tutaj mamy nuty drzewne i nuty whisky, czyli fajnie pasują ze sobą. Myślę, że te dwa produkty stanowią bardzo dobre połączenie. <clears throat> I cóż, jesteśmy ogoleni. Zapachy super. Mydełko jak najbardziej. Jeszcze raz powiem, jeszcze raz bardzo Ci dziękuję, Rafał. Bardzo dobra sprawa. I cóż, mam nadzieję, że już teraz zobaczymy się w niedzielkę, tak jak mówiłem ostatnio. Także to było po prostu dzisiaj taki odcinek specjalny zrobiony przeze mnie, bo już się nie mogłem doczekać, także mam ciekawość zaspokojoną. Jestem bardzo wdzięczny Ci, Rafał. Trzymajcie się, hej!